I zobaczymy.
Tak, tak. Ale dobrze byłoby, gdyby właśnie.
Natomiast patrzę na szefa Fundacji Teatru Ludowego, który rusza jutro z naborem do Ukrytych Skrzydeł i tam właśnie mają się zgłosić te dziesiątki młodych ludzi z Nowej Huty, które również będą robić filmy o Nowej Hucie.
No i to jest taki pomysł.
Będzie już tak.
Zobaczymy, co wyjdzie, zobaczymy, ile dzieci przyjdzie. Mówią, że to jutro jest niedobra data. Tu się zacznie wszystko o 5:00. Poprzednim razem przyszły 300 dzieci. Zobaczymy, ile dzieci przyjdzie teraz. To jest taki short. My teraz mamy tylko miesiąc czasu na naszych 10 modułów, a będziemy to robić szerzej aż do czerwca. Natomiast to, o czym pan Sławek w tej chwili opowiadał, to tutaj adresatem jest siedzący pośrodku, ponieważ z tego co wiem, jest szefem filmowców tego stowarzyszenia, właśnie tego regionu.
Stowarzyszenia Filmowców Polskich.
I tutaj tylko połączyć siły, ponieważ młodych ludzi, którzy filmują komórkami, którzy prowadziliśmy moduł, bo pani mnie wywołała z racji ukrytych skrzydeł, prowadziliśmy moduł foto. Proszę sobie wyobrazić, że ja jakby planując ten moduł zastanawiałem się, czy w ogóle będą chętni na moduł foto, czyli robienie zdjęć. Otóż chętnych było 20 kilka osób, które mało, że byli chętni, oni prawie w 100% frekwencji skończyli ten moduł, czyli przez 3 miesiące dzieciaki latały z aparatami i to dzieciaki w wieku od 10 roku życia do takiego wieku jak tu Piotr siedzący za mną. Więc on zresztą lepiej może powiedzieć, bo jest uczestnikiem takiego modułu. A więc zainteresowanie tą formą jest ogromne w Hucie, tutaj. W związku z czym my możemy to próbować, ja mówię, tylko trzeba łączyć siły i ja uważam, że zawsze zarażać pasją powinien ktoś taki jak panowie, jeśli chodzi o kino.
To są dzieci z tych osiedli.
Ale nie bać się podchodzić z tą pasją do ludzi, którzy są na początku drogi, którzy dopiero zaczynają, którym się czasami wydaje, że chcieliby być, ponieważ to jest najlepszy moment, tak głęboko czuję.
Na pewno.
A to, co powiedział tutaj pan Jerzy Ridan, a pan Sławek Pstrąg bardzo przytaknął, jak się już zrobi ten pierwszy film, no to się już zostaje, bo już się z tego nie da wyjść, bo to jest tak zaraźliwa choroba.
No.
Myślę, że taką chorobą robienia filmów parę osób może dzisiaj zaraziliśmy. Ci, co nie przyszli, niech żałują. My czekamy teraz na premiery. Premierę najpierw planu, już niedługo, a za chwilę wiemy już, jaki będzie nosił tytuł ten nowy film.
Marta. Marta.
Marta.
Proszę pani, jedno zdanie tylko.
Bardzo, bardzo czekamy.
Ja jak